Cześć! Jeśli uczysz się do egzaminu Cambridge English, czy to na poziomie B dwa First, czyli F C E, czy C jeden Advanced, czyli C A E, to pewnie już wiesz, że część Writing bywa jedną z największych zagwozdek. W tym filmie pokażę Ci dokładnie, czym różni się Writing na obu tych egzaminach. Dzięki temu unikniesz przygotowywania się w zły sposób, straty czasu, a przede wszystkim niepotrzebnego stresu na egzaminie. Ok. W takim razie zacznijmy od dlaczego warto znać różnice. Być może jesteś teraz w sytuacji, w której jeszcze tak właściwie nie wiesz, który egzamin zdawać, F C E czy C A E. Może masz już gdzieś w głowie zaplanowany ten egzamin, ale przygotowujesz się tak trochę na czuja, bazując na tym, co znajdziesz za darmo w internecie. Albo po prostu lubisz wiedzieć więcej i chcesz świadomie przygotować się do części Writing. Znajomość różnic między tymi egzaminami jest kluczowa, bo Writing to aż dwadzieścia procent Twojego wyniku. To często jest ten element, który decyduje, czy osiągniesz ten wymarzony wynik, czy będziesz zmuszona go po prostu poprawiać. Zacznijmy od tego, co jest wspólne. W obu egzaminach Writing składa się z dwóch części. W Part jeden zawsze masz tekst obowiązkowy, który jest esejem. W Part dwa wybierasz jedną z trzech opcji. Czas trwania obu egzaminów jest podobny. Na F C E masz godzinę i dwadzieścia minut na napisanie obu tekstów, a na C A E dziesięć minut więcej. Teksty ocenia się też według tych samych czterech kryteriów: Content, Communicative Achievement, Organization oraz Language. I w obu przypadkach oceniane jest właściwie to samo, czy odpowiedziałaś na pytanie, czy Twoja praca ma sensowną strukturę, czy język jest poprawny i na odpowiednim poziomie. To, co tak właściwie różni te egzaminy, kryje się w szczegółach. I to są właśnie te szczegóły, które mogą podnieść albo obniżyć Twoją ocenę. W F C E essay jest formą neutralną albo taką lekko formalną i zawsze opiera się na dwóch punktach podanych w zadaniu oraz jednym dodatkowym punkcie wymyślonym przez Ciebie. Na przykład możesz mieć: oh, some people think students should study abroad. I masz tam learning a new language, making new friends i oczywiście your own idea. I Twoim zadaniem jest poruszyć wszystkie te trzy punkty, tak? Czyli dwa, które podali i jeden, który jest your own idea, czyli coś trzeba podać samodzielnie. A w C A E ten esej jest już typowo w stylu akademickim, czyli formalnym i opiera się na dwóch punktach spośród trzech podanych w zadaniu. I zadanie będzie też troszkę bardziej skomplikowane. Na przykład the government should invest more in public transport. Discuss environmental benefits, economic benefits, convenience for users. I tutaj wybierasz dwa punkty, które mówisz, a trzeci całkowicie olewasz, nie dodajesz też własnego punktu. Za to w zakończeniu wskazujesz, który z nich jest ważniejszy, bo esej ma drugą też część.
To niby taka mała różnica, ale powoduje, że strategia planowania tego eseju jest zupełnie inna. Okay? Mamy też różnicę w Part dwa. W F C E na Part dwa możesz mieć do napisania e-mail nieformalny, artykuł, recenzję, raport albo list motywacyjny, a w wersji For Schools może być to opowiadanie. W C A E w Part dwa mamy do wyboru też raport, recenzję i e-mail nieformalny, półformalny, formalny. Te e-maile są różne, bądź listy, i jest też propozycja, proposal. Oczywiście poziom oczekiwań w C A E jest znacznie wyższy. Na przykład raport w F C E może mieć taki prostszy język, mniej rozbudowane argumenty, a w C A E wymaga się takiego bardziej formalnego tonu, spójnych, rozbudowanych akapitów, dokładnego adresowania odbiorcy czy sugestii i rekomendacji popartych argumentami. Na F C E oczekuje się oczywiście języka na poziomie B dwa, czyli mogą to być proste i złożone zdania, jakieś podstawowe kolokacje, od czasu do czasu jakiś phrasal verb, no i taka, powiedzmy, względnie poprawna gramatyka, czyli tak oczekuje się, że będą błędy. A na C A E ten oczekiwany poziom to jest C jeden, czyli tutaj już trzeba zaprezentować szerokie spektrum struktur, na przykład inwersje, jakieś formy pasywne, tryby warunkowe, idiomatyczne wyrażenia w odpowiednim rejestrze, bogatsze słownictwo, no i też taką większą precyzję w tej argumentacji. I oczywiście jeśli użyjesz na C A E języka w stylu F C E, no to nie oznacza od razu, że oblejesz, ale nie będzie to wystarczająco ambitne, żeby dostać dobrą ocenę. Najczęstsze błędy kandydatów na F C E to zbyt formalny ton w e-mailu nieformalnym albo zbyt nieformalny ton w eseju. I też brak własnego punktu w eseju, po prostu pomijanie tego elementu. A na C A E to traktowanie tego eseju tak jak na F C E i dodawanie własnego punktu, albo olewanie tej dodatkowego, tego dodatkowego zadania, czyli wyboru jednej z tych dwóch opcji. Pojawia się też często zbyt proste słownictwo, jakiegoś brak wyraźnego porównania punktów w zakończeniu. No i w obu egzaminach przede wszystkim ciągle przewija się brak planu <laughs> przed pisaniem, czyli piszę na czuja, co mi przyjdzie do głowy, to będzie. Ta praca, która wychodzi zbyt krótka albo zbyt długa. No i też brak jakiejś parafrazy we wprowadzeniu, czyli po prostu nienawiązanie do tego, co było, albo wręcz przepisanie tego, co podano w poleceniu.
Jak się przygotowywać mądrze, to jest bardzo istotny, bardzo istotne pytanie, bo trzeba po prostu wiedzieć, jak to zrobić odpowiednio. Zacznij od zapoznania się z przykładowymi tekstami ocenianymi przez egzaminatora. Wtedy będziesz też wiedzieć, jak te teksty mają w ogóle wyglądać i o co w tym wszystkim chodzi, zwłaszcza jeśli dopiero zaczynasz. W ten sposób zobaczysz, co jest oceniane wysoko, a co nisko. Ćwicz też planowanie prac na czas, czyli rób to z zegarkiem faktycznie. Ćwicz pisanie na czas. Znowu limit czasu jest istotny. I ucz się też tego języka pod kątem konkretnego poziomu, czyli potrzebujesz innych fraz, wyrażeń, innego typu na F C E, a innego na C A E. W tym wypadku przyda Ci się mój e-book Przykładowe teksty. Dla F C E znajdziesz tam czterdzieści tekstów do wszystkich form writing, bo znajdują się też tam teksty dedykowane do wersji for Schools. I wszystkie, od eseju po recenzję i chociażby właśnie to opowiadanie. Dla C A E jest tam trzydzieści tekstów, znowu obejmuje całość. Każdy z tych tekstów ma komentarz egzaminatora, ma listę ciekawych wyrażeń wyjętych z tego tekstu i przykłady parafraz zdań z tego tekstu, czyli jak można to napisać inaczej. To trochę tak jakby mieć ściągawkę od egzaminatora. Możesz zobaczyć, jak wygląda tekst na ocenę B dwa, B dwa plus, C jeden, C jeden plus albo B jeden w przypadku F C E i od razu wiedzieć, czego Ci brakuje i co jest istotne, co jest ważne. Link znajdziesz w opisie filmu. A podsumowując, różnice między F C E a C A E w części Writing są czasami subtelne, ale są naprawdę kluczowe. Mamy inne wymagania w eseju, mamy częściowo inne typy zadań w Part dwa i przede wszystkim inne oczekiwania co do języka. Jeśli chcesz zobaczyć te różnice na przykładach i skrócić swoją drogę do wyniku, który Cię zadowoli, sięgnij po przykładowe teksty. A jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw subskrypcję i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.